Na Puls Dnia zaprasza Jakub Wieliński.
Dobry wieczór, jest poniedziałek, pierwszego września, minęła dwudziesta, czas na główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przygotowali dla Państwa nasi reporterzy. Nowy rok szkolny,
Zaczynamy białą kartą.
nowe przedmioty,
Od pierwszego września w szkole kilka zmian.
nowe spory.
Tak lewicowej, wręcz lewackiej polityki w Ministerstwie Edukacji nie mieliśmy w Polsce od upadku komunizmu.
Wyszedł do pracy i nigdy nie wrócił. Co się stało z Jarosławem Ziętarą?
No, chodziło o jego zabicie, uniemożliwienie mu opublikowania wyników jego śledztwa.
Pochłonęła życie ponad siedemdziesięciu milionów ludzi. Dziś osiemdziesiąta szósta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej.
Nigdy nie możemy być obojętni na historię.
A zaczynamy od informacji ze wschodu Wielkopolski. Ciała matki i jej dwójki dzieci znalezione w szambie niedaleko domu. Ta wstrząsająca historia wydarzyła się wczoraj, późnym wieczorem w Helenowie Pierwszym, niedaleko Konina. Przez cały wieczór W T K tam pracował dla Państwa nasz reporter Bartłomiej Lis, który ma dla Państwa informacje na temat tego, co udało się ustalić śledczym w tej sprawie.
Dobry wieczór. Do tej tragedii doszło wczoraj późnym wieczorem w miejscowości Helenów Pierwszy w gminie Kramsk, niecałe dwadzieścia kilometrów od Konina. Po godzinie dwudziestej drugiej służby zaalarmował mąż i ojciec ofiar, który powiedział policjantom, że całej trójki nie ma w domu, a, w pobli- a nieopodal pobliskiego szamba mężczyzna zauważył niepokojące ślady krwi. Na miejscu pierwsi zjawili się strażacy, którzy wyłowili z szamba trzy ciała trzydziestodwuletniej kobiety oraz jej sześcio- i siedmioletnich córek. Po godzinie dwudziestej trzeciej na miejscu pojawiła się także policja. O szczegółach tego, co zastali policjanci na miejscu, mówi aspirant Sylwia Król z Komendy Miejskiej Policji w Koninie. Posłuchajmy.
Pomimo prowadzonej akcji reanimacyjnej życia kobiety nie udało się uratować, a dziewczynki zmarły dzisiaj w nocy w szpitalu.
Prace służb na miejscu tragedii trwały do dzisiejszego poranka. Jak nieoficjalnie podają służby, to nie był nieszczęśliwy wypadek. trzydziestodwuletnia kobieta miała zostawić w domu list pożegnalny, a na jej szyi miały być widoczne rany cięte. Co istotne, wcześniej w tym domu nigdy nie interweniowały służby. Sprawą zajmuje się teraz prokuratura okręgowa w Koninie. Posłuchajmy wypowiedzi prokurator Aleksandry Marańdy.
Prowadzimy śledztwo o przestępstwo z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf trzy kodeksu karnego, czyli jest to przestępstwo polegające na tym, iż sprawca zabija więcej niż jedną osobę.
Mąż i ojciec ofiar nie został zatrzymany, nie postawiono mu także żadnych zarzutów. Sekcja zwłok matki oraz dziewczynek odbędzie się w najbliższy czwartek, czwartego września. Wyniki sekcji zwłok będą dzień później. Prokuratura nie wyklucza także możliwości przeprowadzenia dodatkowych badań toksykologicznych. W tym miejscu warto także dodać, że jeżeli ktoś z Państwa lub Państwa otoczenia ma problemy natury, ma problemy ze zdrowiem psychicznym, należy zgłosić się po pomoc, a tę można znaleźć pod widocznymi teraz na Państwa ekranach numerami telefonów. Wsparcie można także uzyskać w lokalnych ośrodkach interwencji kryzysowej, w gabinetach psychiatrów, psychoterapeutów i psychologów, a także w poradniach zdrowia psychicznego.
A w Helenowie Pierwszym niedaleko Konina pracował dziś dla Państwa Bartłomiej Lis. Jak Państwo słyszeli, najświeższe informacje najprawdopodobniej nie przed piątkiem po sekcji zwłok. A teraz zmieniamy temat. Jak co roku dzisiaj uczniowie w całej Polsce na nowo nastawiają budziki, wynajdują plecaki z szafy i na ostatnią chwilę informują rodziców, że potrzebują nowy zestaw na lekcję techniki. I to na jutro. Nowy rok szkolny oznacza nowe wyzwania i to dla całego systemu edukacji. Uczniów, rodziców, ale i nauczycieli czeka egzamin ze zmian programowych zarządzonych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Czy zdadzą go na piątkę? O tym Paweł Głuszyński.
Rozpoczynamy nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty.
A wraz z nim nowe wyzwania, do których ci uczniowie przystąpią w nowej szkole na poznańskim Strzeszynie.
Będzie to nowe wyzwanie. Mamy dzieci, które idą po raz pierwszy do klasy pierwszej, w ogóle rozpoczynają przygodę ze szkołą, więc jest to dla nas coś zupełnie nowego, jeszcze z nowym budynkiem.
Na pewno byliśmy dzisiaj trochę zestresowani, no ale jak widać szkoła została otwarta, udało się, także cieszymy się na nowy rok szkolny.
Cieszysz się na nowy rok szkolny?
Tak.
Entuzjazmu, ale i oczekiwań jest sporo. Zespół szkolno-przedszkolny numer dwadzieścia składa się na ten moment łącznie z dziesięciu klas i trzech oddziałów przedszkolnych.
Można powiedzieć, że zaczynamy białą kartą, którą każdego dnia będziemy zapisywać.
A rzeczy do zapisywania może być sporo, zwłaszcza po reformach w systemie edukacji wprowadzonych przez szefową resortu Barbarę Nowacką. Mowa tu między innymi o wprowadzeniu dwóch nowych przedmiotów: edukacji obywatelskiej i edukacji zdrowotnej. Najwięcej kontrowersji ma budzić ten drugi.
To nowy, bardzo potrzebny przedmiot, który da młodzieży, dzieciom narzędzia, by dbać o zdrowie swoje i innych.
Inaczej widzi to opozycja.
Tak lewicowej, Wręcz lewackiej polityki w Ministerstwie Edukacji nie mieliśmy w Polsce od upadku komunizmu.
Poseł Prawa i Sprawiedliwości przekonuje, że nowy przedmiot jest niezgodny z artykułem czterdziestym ósmym polskiej Konstytucji. Ten daje prawo rodzicom do wychowania swoich dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami.
To jest zupełnie przedmiot niepotrzebny. To, co jest dobre w tym przedmiocie, może być nauczone w ramach biologii czy przysposobienia do życia w rodzinie, a cała reszta jest szkodliwą ideologią.
Innego zdania jest zastępca prezydenta Poznania Mariusz Wiśniewski.
Jest to przedmiot fakultatywny, myślę, że potrzebny, ale za zgodą rodziców i myślę, że wiedza o zdrowiu, o bezpieczeństwie zdrowotnym jest też bardzo potrzebna na przyszłość.
O istotę nowego przedmiotu zapytaliśmy nauczycielkę, która będzie prowadzić zajęcia z edukacji zdrowotnej.
Jest to przedmiot, którego zasadniczym celem jest uświadomienie uczniom, że zdrowie to nie jest tylko brak choroby, ale jest to pełen dobrostan naszego organizmu.
Nauczycielka dodaje, że na lekcjach z edukacji zdrowotnej uczniowie będą mogli poznać postawy promujące zdrowie i rozwijać świadomość swojej seksualności. Dowiedzą się też, w jaki sposób tworzyć wokół siebie zdrowe otoczenie.
Uczniowie mogą przynieść do domu i w ten sposób z tych, z tej wiedzy, z tych umiejętności może skorzystać cała rodzina.
Oprócz nowych przedmiotów zmiany dotkną również podstawę programową z zajęć wychowania fizycznego
Podstawa programowa, która aktywizuje, która pokazuje, że sport, ruch są ważnym elementem życia każdej młodej osoby.
oraz lekcji religii bądź etyki. Od teraz będzie to jedna godzina tygodniowo na początku lub na końcu dnia.
Pomysły minister Nowackiej są złe.
Ocenę końcową ze swoich zmian minister edukacji dostanie za dziesięć miesięcy. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
Zginął dlatego, że był dziennikarzem. Taki napis znajduje się na tablicy na kamienicy, gdzie mieszkał Jarosław Ziętara. Dokładnie trzydzieści trzy lata temu młody dziennikarz został porwany w drodze do pracy, a później najprawdopodobniej zamordowany. Mimo upływu lat wokół tej sprawy wciąż jest więcej pytań niż odpowiedzi. Paweł Głuszyński.
Pamiętamy ciągle o jego sprawie, o nim jako człowieku.
Minęły trzydzieści trzy lata, a pamięć o nim wśród najbliższych i nie tylko wciąż jest żywa. Jarosław Ziętara mieszkał w tym bloku przy ulicy Kolejowej na poznańskim Łazarzu. Młody dziennikarz wyszedł z domu rankiem pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Kierował się do pracy do redakcji Gazety Poznańskiej. Nagle podjechał samochód, który miał uprowadzić dziennikarza. Według prokuratury został on porwany i zamordowany. Ciała jednak nigdy nie odnaleziono.
Są czynności wykonywane, ciągle są przesłuchiwani świadkowie, jakieś dowody zbierane, że ono no, zakończy się postawieniem zarzutów tym, tym osobom z kręgu który zdecydował o tym, żeby Jarosława Ziętarę, jak to oni wtedy mówili, skutecznie uciszyć, a no, chodziło o jego zabicie, uniemożliwienie mu opublikowania wyników jego śledztwa.
W dniu porwania Jarosław Ziętara miał dwadzieścia cztery lata. Z kolei za siedem lat sprawa uprowadzenia dziennikarza ulegnie przedawnieniu. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
A na nowo sprawie Jarosława Ziętary chcą przypomnieć poznańscy dziennikarze, którzy stworzyli podcast zatytułowany Dziennikarz, który wiedział za dużo. Zniknięcie Jarka Ziętary. Gośćmi wieczoru W T K byli dziś Łukasz Cieśla z portalu onet kropka p l oraz Krzysztof Sadowski z Radia Poznań. Zobaczmy fragment tej rozmowy.
My szukamy nowych wątków, ale też mamy, myślę, Łukasz, przede wszystkim nadzieję, że kogoś ruszy sumienie, ktoś, kto coś wie, powie sobie, dłużej już tak żyć nie mogę, być może się złamie, być może zgłosi się na policję, do prokuratury.
A jest jeszcze, Krzysztof, wątek służb specjalnych. Wiemy, że krakowska prokuratura nadal wykonuje czynności, próbuje zdobyć nowe dowody, ale jest istotne to, co służby specjalne, czyli dzisiaj Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego jako kontynuatorka Urzędu Ochrony Państwa, naszej, według naszej wiedzy są tam materiały wskazujące na to, czym Jarek się zajmował, co Jarek dostawał od służb i gdyby służby ujawniły wszystko, co mają, pewnie bardzo mocno zarysowałby się motyw, który nie przekonał sądu.
Tak.
W osiemdziesiątą szóstą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej przy pomniku Armii Poznań uczczono pamięć poległych w czasie walk. Na miejscu nie zabrakło chętnych, aby oddać cześć bohaterom.
Poznań uroczyście upamiętnił rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Przy pomniku Armii Poznań zebrali się przedstawiciele władz samorządowych oraz kombatanci, którzy złożyli hołd bohaterom poległym w czasie walk. Wojewoda Wielkopolski podkreśliła, że prawdziwe bezpieczeństwo to nie tylko sprzęt i sojusze, ale także siła wspólnoty i pamięć, którą pielęgnujemy.
To jest dzień, który ma nam przypominać, że nigdy nie możemy być obojętni na historię, musimy z niej brać lekcje, nie po to, żeby krzewić nienawiść, ale po to, żeby pamiętać.
I podobnie jak w poprzednich latach, tak i tym razem uczcili poległych, złożyli kwiaty i odśpiewali żołnierskie pieśni. A wszystko to, żeby nie zapomnieć. Aleksandra Bielska, Puls Dnia.
Podczas wakacji na drogach zginęło trzydzieści siedem osób. Jest policyjne podsumowanie i mamy je dla Państwa na naszej stronie w t k kropka p l. Te statystyki są lepsze niż w ubiegłym roku. Dane dotyczą okresu od dwudziestego ósmego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia. W tym roku odnotowano czterysta osiemnaście wypadków, w zeszłym analogicznym okresie pięćset jedenaście, informuje podinspektor Iwona Liszczyńska z Wielkopolskiej Policji. Co myślę, że najbardziej istotne, to znacznie spadła liczba osób kierujących pojazd pod wpływem alkoholu. W zeszłym roku tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy osoby, teraz tysiąc pięćset czterdzieści osiem, ale więcej tych danych statystycznych mamy dla Państwa na naszej stronie w t k kropka p l. Tam również więcej ciekawych informacji z Wielkopolski.
A stolica Wielkopolski, Poznań, zainteresował Słowaków. Czym? O tym powiemy Państwu w drugiej części naszego programu. Zobaczmy, co jeszcze w dzisiejszym Pulsie Dnia. Nie jesz, a zapłacisz. Poznańska restauracja z nietypową opłatą.
Jak wiele osób wykorzystuje restaurację jako biuro, jako swego rodzaju poczekalnię, nie zamawiając nic i korzystając po prostu z infrastruktury.
Mieli parkować taniej, ale system się zawiesił.
Trzeba wziąć pod uwagę, że to jest jednak integracja bardzo wielu systemów.
Niższe opłaty miejsca, miejsce parkingowe dla mieszkańców rozliczających podatki w Poznaniu? I tak i nie, chociaż istnieje taka możliwość, moduł systemu, który to umożliwia, miewał dziś problemy. Miasto tych problemów nie dostrzega i przekonuje, że wszystko działa ok. Ale na program OK Poznań narzekają też radni z opozycji.
Dla uczniów pierwszego września oznacza powrót do szkolnych obowiązków, a dla poznaniaków początek obowiązywania nowych podwyżek. Od dziś trzeba więcej zapłacić za bilety na komunikację miejską i za parkowanie na mieście. Wprowadzone zmiany wywołują duże emocje wśród mieszkańców.
Musimy się dostosować, ale na pewno niewiele osób będzie zadowolonych.
<laughs> Trochę ciężko.
Przyjechałam pierwszy dzień z wakacji i takie przyjemności. Za tramwaj więcej.
Ale to nie jedyne zmartwienia mieszkańców miasta. Osoby rozliczające podatki w Poznaniu mogły uniknąć podwyżek nie tylko za bilety okresowe, ale także za parkowanie. Warunek? Zarejestrowanie samochodu w systemie OK Poznań. Tyle, że pojawiły się problemy techniczne, o czym pisali do nas widzowie.
Od wczorajszego wieczoru próbuję potwierdzić status podatnika w Poznaniu bez rezultatu. Zanim Z D M wyśle autko z kamerkami, proszę zapytać Z D M, dlaczego robią sobie kpiny z mieszkańców.
Władze miasta uspokajają, że incydentalne trudności nie świadczą o wadliwości programu, a jedynie o sporadycznych usterkach, które nie zagrażają ogólnej wydolności systemu.
Przygotowywaliśmy się do możliwej zwiększonej liczby użytkowników, więc różne rzeczy mogą się po drodze wydarzyć, szczególnie jeżeli czeka się na ostatni moment. Przypomnę tylko, że już od maja było możliwe dodawanie swojego pojazdu do systemu.
Ale są też głosy, że aplikację OK Poznań można było zareklamować skuteczniej i dużo wcześniej, aby uniknąć przeciążeń systemu.
Nie dosyć, że ceny są najwyższe w Polsce, to jeszcze teraz taki kłopot, skorzystanie ze zniżki.
Do tej pory w systemie OK Poznań udało się zarejestrować kilka tysięcy aut. Miasto szacuje, że do końca tego roku w systemie może pojawić się nawet sto tysięcy pojazdów. Aleksandra Bielska, Puls Dnia.
A tą sprawą zajęliśmy się, bo poprosili nas o to nasi widzowie. Jeżeli macie Państwo temat dla naszych reporterów, prosimy o maila na adres alarm małpa w t k kropka p l lub wiadomość w naszych mediach społecznościowych.
Nie tylko za parkowanie od dziś w Poznaniu trzeba zapłacić więcej. Wzrosły też ceny biletów komunikacji miejskiej. miejskiej. O tych wszystkich podwyżkach rozmawiałem dziś z gośćmi otwartej anteny, radnymi miasta Poznania Zbigniewem Czerwińskim z klubu Prawo i Sprawiedliwość oraz Tomaszem Wierzbickim z Koalicji Obywatelskiej. Wzrasta też opłata za przejazd na tę portmonetce i tutaj uwaga, że jeżeli ktoś płaci podatki w Poznaniu i korzysta z tej usługi, no to zniżek czy też braku podwyżek nie ma.
Tak, to jeśli chodzi o te bilety czasowe, czyli popularne piętnastominutowe, półgodzinne i dłuższe, tutaj ten wzrost jest mniej więcej o dwadzieścia pięć procent. Jeśli chodzi o tę portmonetkę, mniej więcej piętnaście procent. Natomiast no, generalnie jako miasto zachęcamy do zakupywania biletów długookresowych.
Moim zdaniem w Poznaniu jest ogólny chaos komunikacyjny.
Założenie jest takie, że to spowoduje znaczący wzrost, zwłaszcza strefa ograniczonego postoju, że to jakby zapewni zwiększoną ilość jakby deklaracji, że zamieszkuje się w Poznaniu i tu się rozlicza podatki. I rzeczywiście można byłoby założyć, że to jeżeli rzeczywiście byśmy z tego powodu pozyskali pięćdziesiąt tysięcy nowych rozliczających podatki, to można by powiedzieć, było to warte, ta skórka była warta wyprawki, ale tutaj obawiamy się, że niestety tego przyrostu nie będzie, a niesmak pozostanie.
Spór o sześć złotych. Tyle wynosi opłata serwisowa w poznańskiej restauracji Oldskulowa. Kwota ta obowiązuje klientów, którzy nic nie zamówią z menu, a przebywają w lokalu. W internecie na ten temat wrze. Oprócz słów wsparcia pojawiły się też wulgaryzmy.
Trzy lata temu rewolucja w lokalu przy ulicy Fredry w Poznaniu przeszła bez większego echa. Ale od czego są internauci? W sieci kilka dni temu rozgorzała dyskusja na temat poznańskiej restauracji Oldskulowa, w której obowiązuje opłata serwisowa. Polega ona na tym, że goście, którzy nie zamówią nic, muszą zapłacić za przebywanie na terenie lokalu. Nie jest to jednak nowa zasada w tym miejscu.
Jest stara opłata u nas już od trzech lat tak naprawdę, w menu zawsze widoczna, w której też informujemy klientów, gdy do nas przychodzą.
Zaczęło się od wulgarnego postu na platformie X, a dalej przerodziło się to już w lawinę komentarzy, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych.
Was wielkomieszczuchy już kompletnie popiło.
Niektórzy dostrzegają w tej opłacie serwisowej możliwy początek nowego trendu w polskiej gastronomii.
Tu można trochę porównać do tego coperto włoskiego, gdzie za samo nakrycie już tak jakby jest na, e, naliczana ta opłata, można powiedzieć, to będzie takie poznańskie coperto.
Oldskulowa jest najprawdopodobniej protoplastą takich opłat w Wielkopolsce. Po ich wprowadzeniu właściciele i pracownicy nie spotkali się jednak z negatywnym odbiorem ze strony klientów.
Większość ludzi zaczęła po prostu zamawiać choćby szklankę wody, ponieważ to jest najniższa minimalna kwota, którą tutaj da się opłacić i dla nas to wyglądało jako szacunek dosłownie do naszej pracy.
Przymus opłaty dotyczył najpierw jedynie klientów z większych grup, w których nie wszyscy zdecydują się na zamówienie.
Z czasem wprowadzono ją także dla pojedynczych gości przebywających w lokalu.
Jak wiele osób wykorzystuje restaurację jako biuro, jako swego rodzaju poczekalnię, nie zamawiając nic i korzystając po prostu z infrastruktury.
I chociaż tego typu opłaty są nowością w gastronomii, to można się z nimi spotkać w innych miejscach. Przykładem mogą być kluby muzyczne, gdzie często płaci się za samo wejście. Sytuacja w Oldschoolowej nie jest jednak przez wszystkich akceptowana.
Jest to sytuacja kuriozalna. No, płacenie, płacenie za miejsce jest, jest czymś nieetycznym.
Czyli uważa pan, że takich opłat serwisowych nie powinno być?
No oczywiście, że nie.
Jest przyjęte, że jeżeli się jest w restauracji, no to się coś zamawia, a jak się nie chce zamówić, to się nie wchodzi do restauracji.
To może i by to było miało sens jakiś, jak bo Wi-Fi, no to prąd, prawda? No to wtedy coś biorą, coś za coś.
Zdaniem właściciela serwisu gastronomicznego Mytujemy, takie uiszczanie opłat ma swego rodzaju charakter dydaktyczny.
Myślę, że to jest część edukowania konsumenta, że jednak prąd, toaleta, woda i wszystkie rzeczy, które są po prostu traktowane czasami jako element gościnności, no też kosztują.
Dyskusja wokół Oldschoolowej wzbudziła spore zainteresowanie. Pojawiło się wiele negatywnych komentarzy w internecie. Jednak na miejscu i w samym lokalu właściciele ani pracownicy nie spotkali się z żadną krytyką ze strony klientów. Julia Zygmunt, Puls Dnia.
Zostaniemy w tematach gastronomicznych. Poznań zainteresował Słowaków. Tamtejsza telewizja publiczna zawitała do stolicy Wielkopolski i realizuje tu swój popularny program. Czestu ne czestu, i tutaj mam nadzieję, że się Słowakom nie naraziłem za tę wymowę, to cykl dokumentalno-kulinarny, w którym prezentowane są miasta i regiony. Pokazywane są one ocza, oczami Słowaków mieszkających za granicą. Każdy odcinek ma formę reportażu, łącząc rozmowy, degustacje oraz krótkie opowieści o ludziach i odwiedzanych miejscach. Poznań Słowakom przybliża zawodowy tancerz Szymon, który postanowił pokazać jedną z wielkopolskich winnic, spróbował też lokalnych serów czy rogala świętomarcińskiego, a także zaprezentował, jak ważnym elementem nowoczesnej polskiej kuchni są wielkopolskie pyry. Zdjęcia do programu zakończą się dziś. A teraz nasz Szymon, Szymon Kozłowski opowie o pogodzie, bo wakacje już za nami, ale ten pierwszy dzień szkoły minął pod znakiem słońca i całkiem przyjemnych wrześniowych temperatur. No to teraz oddajemy Szymonowi głos.
Dobry wieczór Państwu. Wrzesień przywitał się z nami słońcem, przyjemnym ciepłem. Umilało to drogę dzisiaj do szkoły uczniom i nauczycielom. Co przed nami noc, która będzie bardzo pogodna w całej Wielkopolsce. Są takie miejsca w prognozie, gdzie będzie niebo bezchmurne. Nad Poznaniem zachmurzenie małe bądź umiarkowane, bez deszczu, bez burzy i siedemnaście stopni. osiemnaście stopni o poranku we wtorek.
I pogodnie zaczyna się wtorek. Słońca nie powinno zabraknąć, ale z biegiem czasu zachmurzenie będzie wzrastać do dużego. Więcej chmur pojawi się około południa, po południu także, a wieczorem niewykluczone opady deszczu. Późny wieczór z zachmurzeniem dużym. Jutro przyjemnie, ciepło, letnio można powiedzieć, dwadzieścia sześć stopni tyle około dwunastej, po dwudziestej pierwszej dziewiętnaście wiatr przeszkadzać nie będzie. Sprawdźmy, co przyniosą kolejne wrześniowe dni. A tutaj mam dobre informacje pogodowe, bo piękne promienie słoneczne pojawią się i w środę, i w czwartek. Do tego przyjemnie, ciepło jak na wrzesień, dwadzieścia cztery stopnie w środę, w czwartek dwadzieścia siedem w pełni dnia. Oczywiście w słońcu temperatura odczuwalna może być wyższa. I w piątek początkowo też dużo słońca, ale po południu niewykluczone burze w wielu miejscach Wielkopolski, także w Poznaniu od osiemnastu do dwudziestu pięciu stopni i tysiąc piętnaście hektopaskali. W kolejnych dniach upałów nie widać, co prawda, ale jak na wrzesień temperatury naprawdę przyjemne. Będzie można wyjść na miły spacer. Warto dzisiaj spojrzeć w niebo późnym wieczorem. Możliwa zorza polarna do zobaczenia nisko nad północnym horyzontem. Zapraszam na pełne wydania serwisu Meteo i życzę miłego wieczoru.
I to wszystko, co na dziś dla Państwa przygotowaliśmy. W imieniu całego zespołu Pulsu Dnia dziękuję, że wybrali Państwo wieczór z W T K i zapraszam już teraz na jutrzejszy. Zaczynamy o siedemnastej trzydzieści. Spokojnej nocy. Do zobaczenia.